Aloha, aloha! <laughs> Dzisiaj poruszymy temat jednej z najdroższych prawdopodobnie soli na świecie. W Polsce na pewno. O co z tym chodzi? Jest tutaj pewnie kojarzony przez wielu z Was znana persona, celebryta Jerzy Zięba. No i on właśnie ma swój sklep. A, pyszna woda. No i na swoim sklepie sprzedaje tak zwane pastylki solne. No i ja, napotykając się na taki produkt, zastanawiałem się, o co w tym chodzi. No bo tak, mamy tutaj właśnie pastylki 100% soli różowej kłodawskiej. Mamy tutaj właśnie o gramaturze 27 gram i to aż za 14,50. Dla porównania, kilogram soli kłodawskiej, no w sklepie można kupić za około 2-3 zł. Ewentualnie na stronie producenta jest jeszcze ekologiczna sól za 5,50. No ale tak się zastanawiałem, o co w tym chodzi, no bo przy takiej gramaturze to cena tej soli wynosi ponad 500 zł za kilogram. No i właśnie, może to te pastylki mają coś w sobie dodatkowego. Jakieś dodatkowe związki, witaminy, suplementy czy cokolwiek. No i właśnie, czy jest tak faktycznie? Niestety nie. Jeżeli patrzymy na ten produkt, tutaj mamy napisany właśnie skład. 100% soli właśnie kopalnianej różowej, wiek soli 250 milionów lat. Tylko właśnie, ale pytanie, jak to zostało obliczone? A co, jeżeli wiek tej soli to byłby 249 lat? 249 milionów. Czy wtedy tutaj dochodzi do malutkiego zakłamania? Czy niekoniecznie? Czy jest to tak zwany błąd obliczeniowy, błąd matematyczny? Pytanie też, jak kto obliczał te 250 milionów lat? To oczywiście te pytania tutaj budzą wiele wątpliwości. No i jak to samo wiadomo, ukryte terapie, może jest tutaj właśnie coś ukrytego. No i idziemy dalej. Sposób użycia, jedna pastylka do 6 gram, właśnie tak, dziennie. Produkcja w Polsce, no <laughs> dziwne, że było inaczej, jak to 100% składu <laughs> soli kłodawskiej. Co tu piszemy? 84 minerały. No tak jak to sól. Działanie soli kłodawskiej, nie działanie właśnie tych pastylek, tylko działanie soli kłodawskiej. No czyli tutaj znów mamy potwierdzenie, że jest to, no jak sami piszą, no 100% soli kłodawskiej. Więc też tutaj mamy różne działania. Właściwości. Czysta sól kopalniana o zabarwieniu różowym.
No i cóż, i więcej tu już inni klienci, jakieś tam witaminki. No i właśnie, jak to jest? Co z tą solą? Dlaczego też ta sól jest taka droga? Właśnie nie wiem. No już wiemy, że to jest 100% soli. Nie jest niczym wzbogacona. Czyli ta teoria odpada. Ale może Jerzy Zięba sam swoimi dłońmi zbierał tą sól. No wtedy to jak najbardziej taka cena byłaby adekwatna <laughs> do poświęcenia i do tego, że tą sól dotykał sam celebryta. Może jeszcze jest inna opcja, że Jerzy ładował tą sól swoimi czakrami i napełnił ją swoją mocą. To jak najbardziej miałby sens, chociaż chyba Jerzy, pan Jerzy, chociaż ja nie jestem za panowaniem nikomu, chyba nie jest aż tak w duchowości. Nie macha wahadełkiem, nie ładuje swoich czakr, więc prawdopodobnie ta teoria również odpada. <laughs> No wobec czego postanowiłem dowiedzieć się u źródła, zadzwoniłem właśnie do sklepu Ukrytych Terapii. No i cóż, dowiedziałem się właśnie tego samego, <laughs> że ta sól nie ma żadnych dodatków, nie jest niczym wzbogacona. No też nie usłyszałem żadnej informacji takich zakulisowych, że właśnie pan Zięba <laughs> zbierał tą sól własnymi rękoma. No więc niech ktoś mi powie, dlaczego ta sól kosztuje aż tyle? Przecież to są pastylki, jak tutaj sama nazwa wskazuje, nawet nie ma ich na żadnym zdjęciu. No, <laughs> jak one wyglądają? O co w tym wszystkim chodzi? Dlaczego płacimy 500 zł ponad, obliczając, że 27 gramów soli na tym opakowaniu to 14,50? Dlaczego zatem cena jest tak wielka? No cóż, wiele pytań, tak wiele pytań, a tak mało odpowiedzi. No, jeżeli ktoś lubi pana Jerzego i chce go wspierać, to może warto, ale ważne też jest wychodzenie spoza iluzji, że to jest sól <laughs> za 500 zł. Dla porównania na świecie są różne sole, jakieś tam wydobywane z najgłębszych oceanów, albo z jakichś tam bambusów i tak dalej. I te sole faktycznie one potrafią kosztować po $500 za kilogram, za 300, za 120 dolarów. No są różne sole na świecie, możemy o tym poczytać. No ale tutaj mamy sól kłodawską, 100%. <laughs> Może jeszcze dla porównania wejdźmy na stronę właśnie soli kłodawskiej. Jakie tutaj mamy? Jeżeli ktoś nie jest w temacie, to o, do kuchni. To sól kłodawska zasłynęła z tego, że zrobiła się dosyć głośna taka afera, że sól kłodawska jako jedna z niewielu nie wzbogaca swoich soli jodkiem. No i dlatego też zasłynęła z tego, że sprzedaje sól niejodowaną. No i co tutaj widzimy? No, sprzedaje też tutaj oczywiście sól jodowaną za złoty 90 za kilogram, to jest spożywcza biała jodowana. No i tutaj właśnie jest ta chyba najbardziej ostatnio popularna sól kłodawska niejodowana do przetworów. Tutaj widzimy właśnie, że cena 2,10 za kilogram. Mamy też sól różową, no tak jak właśnie pastylki Jerzego, one też są z soli różowej. No ale tutaj tak samo, ta sól kosztuje 3,50 za kilogram. <laughs> Wciąż do ceny 500 zł ponad za kilogram. Mamy daleko. No mamy jeszcze sól właśnie kamienną, białą niejodowaną, gruboziarnista za 4,50, różowa gruboziarnista 4,50. O, tutaj mamy nawet sól kłodawską za 3 kg. Mamy jeszcze sól ekologiczną za 5,50. No ale z tego, co się dowiedziałem właśnie, to u producenta ona również nie liczy się niczym. No tylko wiadomo, mamy certyfikat i mamy opakowanie, ale to oczywiście na plus dla producenta, że jest szczery. Dlatego też myślę, że warto wspierać gdzieś tam szczerość i mówienie, granie w otwarte karty. Jak ktoś dba o swoje zdrowie i lubi właśnie sól kłodawską, to pewnie nawet, żeby wspierać producenta, to można dopłacić te tam 2 złote, czy tam w sumie złotówkę, zależy jaką kupimy. <laughs> Zawsze może jakieś wsparcie do producenta, ale to niechaj każdy zadecyduje sam dla siebie. No i tak samo jeżeli chodzi o sól Jerzego. Jak ktoś lubi pana Jerzego, chce dopłacać, no to pewnie to można, byle tylko nie trwać w iluzji, że ta sól jest jakoś inna. No nie wiem, dla mnie to jest takie też troszkę dziwne. Po co sprzedawać taką sól, skoro każdy może sobie w każdym sklepie kupić właśnie sól kłodawską, identyczną i sobie wziąć na łyżeczkę nawet, jak już tak ktoś chce. <laughs> Więc po co te pastylki? Nawet w takim zabieganym świecie tych mugoli wszystkich. <laughs> To chyba ludzie nawet ci zabiegani, ci miastowi, którzy nie mają na nic czasu, którzy pędzą, dążą za karierą, za mamoną. <laughs> Chyba nawet oni mogą sobie wziąć taką sól, taką kilogramową właśnie w pakowaniu, sobie wziąć na łyżeczkę, czy dodać do wody. No nie wiem. Może jest jeszcze jakiś wątek, o którym nie wiem. <laughs> Tak jak wspomniałem, brakuje tutaj odpowiedzi na tak wiele pytań. No, a jeżeli chodzi o moją opinię na temat Jerzego Zięby i kwestii zdrowia, nie zagłębiałem się nigdy w tym temacie. Jeżeli chodzi o moje podejście do zdrowia, to tutaj no naprawdę jest bardzo rygorystyczne, restrykcyjne. No raczej jeżeli ktoś tam widać po prostu, że jest gdzieś tam już siwy, już starszy, jakieś zmarszczki, jakieś zmiany na skórze, no to dla mnie to po prostu nie jest żaden przykład osoby, którą śledzę w kwestii zdrowia, ale pewnie dla takich osób gdzieś tam normalnych, którzy gdzieś tam dopiero odkrywają tą ścieżkę tej wiedzy alternatywnej, to pewnie taki pan Jerzy jest dobrym gdzieś tam znakiem, kierunkowskazem w drodze do zdrowia. To jak najbardziej. Każdy jest gdzieś tam potrzebny, każdy ma swoje różne poziomy świadomości. Tak, no jeżeli ja już miałbym kogoś śledzić w kwestii zdrowia, no to jednak naprawdę takie osoby, które nie wiem, mają po 60-70 lat, wyglądają mega zdrowo, młodo, właśnie nie siwieją i tak dalej, nie mają żadnych zmarszczek, czy osoby, które gdzieś tam żyją w górach, mają po 200, 300 czy więcej lat. Oczywiście wiadomo, że dla ludzi takich zwykłych to jak to można żyć 200-300 lat? <laughs> Oczywiście, że można, ale wielu ludzi ma bardzo zamknięte umysły na wszystko i słuchają telewizora, czy właśnie lekarzy i tak dalej, całego systemu, który z każdej strony bombarduje ich wiedzą, no tylko po to, by byli posłusznymi marionetkami, a chyba każdy dobrze wie, że na tym świecie są naprawdę rzeczy, o którym się filozofom nie śniło. <laughs> No więc cóż, może ktoś z was ma inne zdanie na tej soli, na temat tej soli, to zapraszam do sekcji komentarzy, którą otwieram w tym momencie. <laughs> Nie no, niestety. Sekcja komentarzy jest otwarta już od razu po opublikowaniu filmiku. <laughs> Ale oficjalnie mogę ją otworzyć tak energetycznie właśnie teraz. Aloha.
Ha, o, ja. <laughs> O, coś się zakryło kamerka. Pozdrawiam.